Zaginięcie Beaty Klimek z Poradza. Od ośmiu miesięcy nie ma po niej śladu. Śledczy coraz bliżej prawdy. To jedna z najbardziej tajemniczych i poruszających spraw ostatnich miesięcy. Beata Klimek z Poradza, czterdziestoośmioletnia matka trójki dzieci, zaginęła siódmego października roku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i do dziś nie została odnaleziona. Każdy kolejny dzień bez odpowiedzi potęguje niepokój bliskich i pytań wciąż przybywa. Co tak naprawdę wydarzyło się tego jesiennego poranka? Tego dnia, jak co dzień, Beata odprowadziła dzieci na autobus szkolny. Do pracy nigdy jednak nie dotarła. Jej telefon zamilkł zaledwie kilkadziesiąt minut później, a samochód pozostał przed domem. Wewnątrz nie było ani kluczyków, ani torebki, ani telefonu. Początkowo zniknięcie kobiety traktowano jako sprawę obyczajową, być może chwilowy kryzys, ucieczka od problemów. Niestety, jak często bywa w podobnych przypadkach, opóźniona reakcja znacznie utrudniła późniejsze działania operacyjne. Dopiero po ponad miesiącu Okręgowa Prokuratura w Szczecinie zdecydowała się wszcząć formalne postępowanie, które następnie przejęła prokuratura regionalna. Z biegiem czasu charakter śledztwa uległ zmianie. Obecnie sprawa prowadzona jest jako możliwe nieumyślne spowodowanie śmierci. Co ważne, jej przebieg monitoruje Prokuratura Krajowa, choć formalnie nie prowadzi postępowania, śledzi rozwój wydarzeń. Jak przyznaje rzecznik Przemysław Nowak, to sytuacja rzadka, mogąca świadczyć o rosnącym znaczeniu sprawy lub niepokoju związanego z jej złożonością i możliwymi błędami na wczesnym etapie. W maju tego roku śledczy po raz kolejny pojawili się na posesji męża Beaty Klimek. Tym razem towarzyszył im profiler, specjalista od psychologii kryminalnej. To może oznaczać, że prokuratura przygotowuje się do procesu, który opierałby się głównie na poszlakach. Tym bardziej, że formalnie nikt nie usłyszał zarzutów, a postępowanie nadal prowadzone jest w sprawie, a nie przeciwko. Bliscy Beaty od początku są przekonani, że kobieta nie zniknęła z własnej woli. Ich podejrzenia koncentrują się na mężu kobiety, Janie K., z którym Beata była w trakcie rozwodu. Mężczyzna już wtedy mieszkał w innym mieście z nową partnerką, jednak relacje między nim a Beatą miały być napięte i pełne konfliktów. Choć prokuratura unika jednoznacznych komentarzy, powracające kontrole, przeszukania oraz analiza zachowania Jana K. mogą wskazywać, że właśnie ten trop uznawany jest za kluczowy. Czy prawda o losie Beaty Klimek w końcu wyjdzie na jaw? Sprawa wciąż pozostaje otwarta, subskrybuj i śledź dalszy rozwój wydarzeń, by być na bieżąco z jednym z najbardziej intrygujących dochodzeń ostatnich lat.